No to kolejny raz na BMW Driving Experience. Dziękuję za zaproszenie Michelinowi, bo to właśnie za jego zasługą mogę się...
Jak większość fotografów, słuchajcie, oni zawsze wybierają miejsca.
Dobra. Czyli cel na dzisiaj, nie rozjechać fotografa. Przemek, nie masz pasów. Dobra, no to witam się z wami już bezpośrednio z samochodu. Znajdujemy się na Silesia Ringu i przede mną próba driftu.
Puść gaz. Troszeczkę za wolno.
Za dużo gazu?
Nie, gazu było ok, troszeczkę za wolna kontra i za długo go przytrzymałeś. Musisz mocno wklepać.
Okej.
Jedziemy jeszcze raz, lewo płynny skręt.
Okej.
Mocno gaz. Mocno. Mocno. Puść gaz. Dobra. No ale już było bokiem, super. Dawaj teraz w prawo. Mocno gaz. Mocno, mocno. Kontra. I patrz tam. Tam.
Że czuć ten ciężar na przedniej osi i on jak kierownicę też ciągnie, że tak od razu chce wracać do toru jazdy.
Tak. Wiesz co, no faktycznie to, co mówiłem, jest mocniej dociążony ten przód i faktycznie mamy po prostu więcej przyczepności. To, z czego się śmiałem na amerykańskich filmach, że jest mokro i tak naprawdę opony piszczą. Maciej to mi mówił rano, nie?
Mhm.
Tutaj się to dzieje, nie?
Mhm.
Masz mokro, a opony piszczą, tak walczą o przyczepność.
No. No.
Jak tam?
Jak to Przemek z zewnątrz wyglądało? Bardzo kaleczyłem, czy ta druga próba już była?
Nie, według mnie gorzej siebie oceniałeś wcześniej. Jak mnie.
Powiem ci, że ta druga próba nawet, widzisz, mam uśmiech na twarzy, <laughs> naprawdę mi się podobało. No jestem ciekaw, jak kolejne próby będą wyglądać. No ale czuję potencjał w tym roku. Chyba trochę się nauczyłem jeździć w międzyczasie.
Jesteśmy już po próbie driftu. Ją sobie podsumujemy za chwilę z Robertem, zapytamy się jakiego wrażenia, ale zwrócił naszą uwagę przebieg tego samochodu. Mamy tutaj dokładnie 1977 km, więc samochód jest tyle co odebrany z linii produkcyjnej. No jeśli chodzi o samochody z serii M, no to oczywiście są one już też wstępnie dotarte w chwili, gdy są złożone już w fabryce, więc tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, by ten samochód użytkować tak, a nie inaczej, ale robi to wrażenie, że tak nowymi samochodami się teraz poruszamy. Najlepiej ci szło, gratuluję.
Klei się. Dziękuję bardzo. Tobie też bardzo dobrze poszło.
A czy powiem ci, że ta trzecia próba już tak, już byłem zadowolony z siebie. Tutaj uwagi Arkadiusza były nieocenione z tym, żebym patrzył dalej niż się wydaje.
Tak. Też miałem ten problem. Tak, to jest bardzo pomocne.
Ja się trochę obawiałem tych słupków, że jak się nie patrzy, bo to wiesz, tak jak trochę na parkingu, nie? Że patrzysz, co jest koło samochodu, a to trzeba...
I w to uderzasz później.
Tak, a tu trzeba trochę otworzyć umysł i patrzeć dalej, szerzej jechać niż ci się wydaje, nie?
No. Tak. Zgadza się, zgadza się, no. Tam, gdzie patrzysz, tam jedziesz. No ta zasada od dawna jednak działa, no.
No działa, ale w drifcie jest w ogóle to jeszcze inaczej działa moim zdaniem, ale...
<laughs> A nie jest to łatwe. Nie, nie znam się na drifcie w ogóle.
Jak to nie? Właśnie ty mnie okłamałeś, bo ty powiedziałeś w Austrii, że ty się nic nie znasz na drifcie, a tobie raz wyszło najlepiej, ładnie samochód podcinałeś.
No nie znam się, nie lubię driftu. No tam jakoś, tam jakieś doświadczenie jest na, wiesz, także no ja dużo BMW jeżdżę, więc to z automatu każde rondo bokiem się chce robić, nie?
No nie bądź taki skromny, nie bądź taki skromny. Ale mnie właśnie ciekawiło, jaki to jest rozmiar teraz na tylnej osi, ale chyba 300, 305, nie?
Nie, chyba nie.
Czy nie? Czy dalej 285?
Na pewno nie 305.
2,8. A, czyli jest jak w RWD-ku rozmiar opon.
285, no. Tak.
Czyli co, mówisz, że 4S-a kupujesz do swoich samochodów?
Tak, do wszystkich. Nawet GT trójką, którą jeżdżę na daily, czasami mi się zdarza. Specjalnie Cup dwójki nie zakładałem, po to, że jak właśnie spadnie gdzieś deszcz, jestem w trasie, żeby normalnie jechać i tak spokojnie się po prostu czuję.
To żeby można było pojeździć.
Wiadomo, że na tor, w sumie na torze parę razy na 4S też jechałem, ale no już nie osiągniesz tego, co na Cup dwójce na przykład, tak?
Znaczy z 4S-ami to jest to, co wiem po zeszłym roku, to nieważne jak ona się zagrzeje, ale ona i tak cały czas tak samo się zachowuje, więc to jest niezwykle ważne dla kierowcy.
Tak, stabilna jest bardzo, no. Tak.
A powiedz mi, ty dużo Porsche masz, jeździsz, kupujesz na przykład 4S albo Cup 2 z homologacją stricte pod Porsche i czujesz różnicę jako kierowca, że ta opona jest lepiej dopasowana pod ten samochód?
Tak, tak. Tak mi się wydaje, coś faktycznie chyba w tym jest, no bo tam ta ścianka jest inna, prawda?
Tak, tak.
I czuć, że na tym...
I jeszcze N1, N2, N3 to jest sposób nacięcia opony, że się lepiej z zawieszeniem dostosowuje.
Mhm. No i chyba coś w tym jest. No ktoś mądry to wymyślił i chyba faktycznie to działa. Ja ciężko mi aż tak porównać, nie jestem aż tak wytrawnym kierowcą, ale na tyle, co potrafię wyczuć, no to jest różnica zdecydowanie.
Mhm. Czyli jak jest, polecasz.
Homologację jak najbardziej polecam dobierać, tak, zgodnie ze sztuką. My nawet do Mercedesów zawsze też z Mercedesa homologacją staramy się dobierać.
Mhm.
Nie zawsze jest to dostępne i tak dalej, ale...
No tak, to prawda. No to Przemek, który kolor bierzemy?
No ja chciałem zielony, ale się spóźniłem trochę.
Robert wziął zielony. Robert zabrał. Mi się ta podoba, ta wiśniowa jest naprawdę bardzo ładna.
No to chodźmy do tej.
Ten, tak dla odmiany, bo już czerwona była, to granatową.
Też ładne. Dobra.
Nagrałeś tą pogodę? Co się tam dzieje z tyłu za nami?
Cały czas nagrywam, co się dzieje za nami.
Masakra, zaraz jak lunie, to ino roz. Zobacz tam, pokaż.
Ale za tak fajnie to podkreśla samochody.
No właśnie, ale super wygląda ten samochód na tym tle, nie?
No.
No, przynajmniej zostałem pochwalony. Na drifcie prawie, a tutaj pochwalony, więc już jest jakiś progres między konkurencjami. Waldek, byłeś tutaj też w zeszłym roku, jeździliśmy wtedy RWD. Jak twoje porównanie wrażenia do M3 z X-Drive'em?
Wtedy burzy nie było, a tutaj już się zbiera.
No nie, tak.
Na pewno zbiera się szybciej, to czuć, że do pierwszego pachołka tutaj na tej próbie czuć różnicę, ale na przykład już później przy tym nawrocie czuć, że to jest 4x4, że jednak potrzebuje troszeczkę więcej jak auto z przyczepą trochę do skrętu, ale jest szybkie, tak no.
Tak. Myślisz, że wygrasz tą próbę?
No w zeszłym roku było dobrze, ale nie jestem przekonany. Tu mamy Filipa Maresza, mistrza Czech, więc umówmy się szczerze, że <laughs> będzie ciężko.
Może być ciężko. No dobra, dzięki.
Dzięki.
Wsiadamy do aut z powrotem. Powiem wam, że naprawdę 4S do takiego samochodu jest idealną propozycją. Z tego względu, że w takich warunkach jeszcze pozwala nam na bezpieczną, szybką jazdę. Kap 2 jest świetny, ale w chwili, gdy pojawia się deszcz, no niestety ten performance tej opony spada. Ona nie ma aż tylu rowków, nie ma tyle jakby technologii w sobie, które umożliwiają odprowadzanie wody. Mam tutaj na myśli oczywiście diamentowe nacięcia i inne tego typu sprawy. Więc opony są na pewno bardzo dobrze dobrane do tych samochodów, tylko żebyśmy my byli w stanie za tym wszystkim nadążyć. No, a którą chcesz?
Nie podoba mi się.
Którą chcesz? No czerwona mi się też nie podoba. Zagrajmy marynarzyk. Dawaj.
Dobra.
No, raz, dwa, trzy. <laughs> Robert, M3 czy M4?
M3.
Tak?
Krótka piłka.
Moim zdaniem też.
Tak, jest takie bardziej wymagające.
Tak.
Ja się go bardziej boję. W M4 wsiadłem i jest...
Z tyłem tam się coś dzieje, nie?
Tak, no bo siedzisz w innym miejscu między osiami, inaczej to auto czujesz. Niby taka nieistotna różnica, a jednak inaczej się to auto zachowuje.
Ja się właśnie w zeszłym roku pytałem, czy one mają taki rozstaw osi taki sam, czy inny. Gdzie jest ta różnica? A to tylko i wyłącznie miejsce, w którym siedzimy, się różnimy.
Tak, i zupełnie inne odczucia, no.
A jeździłeś wersją RWD M3?
Tak.
I tamta jest chyba jeszcze bardziej taka narowista, nie? Taka prowokująca.
Jest zdecydowanie i to mi się bardziej podoba, szczerze mówiąc. I tamta bardziej przypomina poprzednika, którego uwielbiam, czyli F80 M3. No i powiem Ci, że teraz miałbym dylemat, no bo znowu tak. Zależy, do czego chcemy używać auta. Jak ma to być szybkie daily, to warto wziąć wersję z X-Drive'em, no bo wiadomo, że pada deszcz i tak dalej.
I mega dużo przyczepności jest w tym samochodzie.
Aż za duża, naprawdę ciężko to auto, co próba driftu pokazała, ciężko je wyprowadzić z równowagi.
Myślę, że M3 by się łatwiej zrobiło tą próbę, tylko nie wiem, czy M3 też ma odpinany napęd z tyłu.
Tak, też ma, no, też ma.
Ma? Też ma.
Tylko że chyba trudniej byłoby ją już utrzymać w tym poślizgu. Ja mam takie obserwacje po poprzedniej M3. No i tu ta skrzynia biegów to w poprzedniej DKG, w DKG są te strzały, przepięcia w kark, wiesz, no jest bardziej sportowo moim zdaniem.
Nie jesteś fanem 8 HP.
No tu jest tak bardziej to wygładzone i tak dalej. Co do M5, bo pewnie to miało być kolejne twoje pytanie, domyślam się.
No, M5 mamy tam. M5 mamy tam, no. Piękny czerwony kolor.
Rosso Corsa, więc <laughs> to jest fajne.
Nie widziałem jeszcze takiej konfiguracji.
Tak, ja też nie. Z tymi czarnymi dodatkami wygląda ok. Natomiast nie wiem, po co jest ten samochód.
Tutaj?
W ogóle.
Czy ogólnie w gamie?
Tak. Dlatego, że tak. No zależy, co kto czego oczekuje. Ale jak się dzisiaj przejechałem M3, M4 i M5, No to stwierdziłem, że chyba jeszcze nie dorosłem do M5, bo to jest tapczan. Za wygodna pozycja taka wysoka. Jak później się przesiadłem do M4 z kubełkiem, no to było genialnie.
No tak, w ogóle inne wrażenia z jazdy.
Tak, to jest bardzo szybki samochód. No, rozpędza się niesamowicie szybko, czuć masę, ale i tak się bardzo fajnie bezpośrednio prowadzi. Zresztą jak każda M5 w historii, więc tutaj charakter utrzymali.
Nie jeździłem innymi, więc się nie wypowiem.
Ja w sumie wszystkimi jeździłem, więc mam porównanie. Najbardziej kocham w sumie 39 E60 za ten silnik V10. Szybkie, tylko właśnie po co? Bo tak, na torze już za ciężkie, do szybkiej jazdy komfortowej zdecydowanie wolałbym M760 V12.
Czuć tą masę, no. To jeździłem akurat.
I ja też jestem zakochany w tym wozie. Szybki, brzmi, prowadzi się, no i dużo większy komfort niż w piątce, więc mój typ M3 Competition, no już może być z tym X-Drive'em, jeśli miałbym na przykład zimą jeździć, RWD w serduszku i na długie trasy M760 i piątka w ogóle niepotrzebna moim zdaniem w to.
Ale RWD w serduszku. A jeszcze tak na sam koniec się cię zapytam o opony, no bo jest to tu też ważny czynnik, już rozmawialiśmy trochę o nich, ale no ja na przykład mi się bardzo podobało, jak ona się tak samo zachowuje w miarę jak przesychał asfalt. Nie czułem jakby takiej różnicy w zachowaniu opony w zakręcie, jak się auto na niej opiera, czy też po prostu jak ta przyczepność jest generowana. Nie wiem, czy ty też masz takie przeczucia, że ona była taka, no w takich warunkach, jak się warunki zmieniały, to opona no nie zmieniała się tak wraz z nimi, tylko taka stabilna była.
To prawda. Stabilna jest. Tak, tak. I właśnie to 4S charakteryzuje moim zdaniem. Nie ma drugiej takiej opony, która by i na suchym, i na deszczu, i na przesychającym torze bardzo podobnie się zachowywała. Wiadomo, że mamy inne punkty hamowania, inne wszystko.
No tak, tak.
Jak jedziemy idealną linią nagumowaną po mokrym, no to jest tragedia, ale jest wspólna cecha dla każdej nawierzchni tej opony, że jest właśnie stabilna, podobnie się zachowuje, nie jest nerwowo. No ja nie wiem, może też jestem przyzwyczajony, bo głównie na 4S jeżdżę. No ja się dobrze na niej czuję, tak? Nie porównywałem z innymi konkurentami, bo słyszałem, że są podobno.
Znaczy ja ci powiem, że dla mnie na przykład było takie ciekawe doświadczenie, bo w zeszłym roku jak tu byliśmy, było no stabilna była pogoda i te opony się bardzo nagrzewały. I wraz z tym nagrzewaniem ta opona też była tak stabilna i teraz byłem ciekaw, jak to będzie z deszczem. Czy tak samo będzie odprowadzać skutecznie wodę i na tym śliskim asfalcie też będzie tak samo stabilna i generowała taką samą przyczepność. No i muszę powiedzieć, że tak. Były tam momenty, gdzie powiedzmy jak było za dużo wody, to wiadomo, że ją trochę przydławiło. No ale no tego się nie da oszukać, jak...
No tak, no to oczywiście. No ale pokaż mi, która opona tak się zachowa i na suchym, nawet jak wjedziesz na tor ciężkim autem, naprawdę daje radę. No i popada i też, kurczę, nie jest łyżwą, tak? I to jest, uważam, genialne. Dlatego do szybkich, mocnych i ciężkich aut nie widzę żadnej alternatywy na daily.
Naprawdę, to jest świetne.
No auta ciężkie, tu 1850 kg ważyło M4 z X-Drive'em, więc naprawdę sporo.
To jest sporo, tak. No i mocy też nie brakuje, ponad 500 koni, wysoki moment.
No i trzeba właśnie pamiętać, że opona wraz z tą masą też inaczej pracuje. Jednak ta masa inaczej działa na oponę podczas hamowania, szczególnie gdzie tam z tej prostej, nie wiem ile miałeś.
No grubo ponad dwie paki. Grubo ponad z 200, chyba 20 najszybciej.
Więc jest co robić. M3 fajnie się tam jechało, bo już było najbardziej sucho, więc można było sobie przesunąć ten punkt hamowania.
No właśnie, no i to wtedy wgryzało się, naprawdę hamowało. No oczywiście hamulce ceramiczne robią też swoje, ale muszą iść w połączeniu właśnie tak, z dobrą oponą, z dobrą przyczepnością.
Musi mieć co przenieść. Robert, dziękuję Ci za kolejny wspólny wypad.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Dużo radochy, dużo się też nauczyłem nowych rzeczy, więc bardzo fajny dzień.
Tego, wiesz, driftu tam Ci zazdroszczę, że Ci tak szło, ale powiem tak, Bourbon się wywiązał z obietnicy i wsiadł ze mną, pokazał mi, więc dzisiaj już tak z większym uśmiechem tam pokonywałem.
Nie, sam nie wiem czemu. No i bardzo fajnie i najważniejsze, że jest progres. No.
Dokładnie. To ja korzystając z okazji, że Cię tu mamy, no to dziękuję Ci jeszcze raz. No i mam nadzieję, że widzimy się już na kolejnym wyjeździe.
Ja również. Ja również dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia. Cześć. Robert tak szybko daje gazu w tym samochodzie, czy coś mi tak odjeżdża po wyjściu?
Ty!
A teraz sobie na przedostatni zmieniłem na M1. Mówię, kurde, klasa, nie? W zakręcie możesz gazu dać, pomału już się napędza. Całkiem inna rozmowa.